Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Nasz dzisiejszy gość pisze w czasach, kiedy litery już wyszły z mody. Pisze o uczuciach, miłości, przyjaźni. Można powiedzieć, że na dzisiejsze czasy i ten obecny moment to jest taki balsam dla duszy. Izabela Krasińska, pisarka, choć unika tego określenia, jest dzisiaj z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że do nas dotarłaś w ten listopadowe popołudnie. Wyczytałam gdzieś, że jesteś wychowana i to dosłownie w bibliotece. Co to znaczy?
Zgadza się. Moja mama jest bibliotekarką, nadal jest czynną. Niedługo to już będzie obchodziła czterdziestolecie swojej pracy. I ja jako małe dziecko, a wychowałam się na wsi, więc wiadomo, tam przedszkoli nie było. Więc moja mama po prostu zabierała mnie ze sobą do biblioteki. Ja jako kilkuletni tam berbeć przekazywała mi, że mam siedzieć sobie cichutko gdzieś między półkami, a wiadomo, biblioteki wiejskie trzydzieści lat temu, czy niespełna trzydzieści, no nie wyglądały zbyt najlepiej. Więc ja prędzej czy później, jako dziecko również krombrne, po prostu wychodziłam za regałów i dokuczałam. No nie będę tutaj ukrywała po latach, że tak było. Więc, no cóż, no byłam dzieckiem bibliotecznym. Śmieję się dzisiaj, że, że to było przeznaczenie, że książki będą towarzyszyły mi.
No właśnie, było ci to pisane.
Tak, dosłownie pisane, nomen omen. Więc prędzej czy później yy, wiedziałam, że mój los zwiąże się z książkami, tak czy inaczej.
W twojej debiutanckiej powieści każdy rozdział jest poprzedzony cytatem z Garou i deklarujesz otwarcie swoją wielką fascynację. Opowiedz trochę o tym, skąd ta miłość do Garou i jak ona się w twoim życiu przejawia, jak wpłynęła jego twórczość na twoje życie.
No właśnie, wydawałoby się, że to byłaby zwykła fascynacja idolem muzycznym. Każdy z nas ma przecież jakiegoś idola, idolkę. A okazuje się, że u mnie to zaważyło na moim życiu, moim w ogóle to ja go ukierunkowałam, bo już osiemnaście lat trwa ta fascynacja. Miałam trzynaście lat, jak po raz pierwszy go zobaczyłam. Można powiedzieć, że to była taka miłość od pierwszego wejrzenia, chociaż nie wiem, czy powinnam tak mówić, jako że jestem mężatką.
Oj, tam idole się nie liczą, już wiadomo.
<laughs> Ale to ja, czy ja sobie to, to rozróżniam, to jedno drugiemu nie przeszkadza, przynajmniej mnie. <laughs> I to było tak, faktycznie to się tak zaczęło i zarazem wraz z tą fascynacją Garou i, i zaczęła się moja fascynacja francuskim. W sumie y, nauczyłam się go dzięki, y, dzięki Garou, no bo to była moja wielka motywacja, inspiracja, żeby wiedzieć, o czym śpiewa. A potem jak spotkałam go po latach, to była ta fajna Ten, ten fajne uczucie, że mogłam do niego zwrócić się w tym języku i w ogóle tak, to było moje wielkie marzenie, które się spełniło.
Spotkałaś go i z nim gadałaś normalnie po francusku.
Mam autografy, które traktuję jak relikwie, mam zdjęcie, więc to jest niezapomniane naprawdę przeżycie, na które czekałam bardzo długo, ale było warto.
Wow. I czy to jest tak, że on też miał wpływ na tą twoją pierwszą książkę, jego, jego teksty, jego piosenki?
No właśnie, to tak śmiesznie się złożyło, że tak, że, że najpierw napisałam sobie takie opowiadanie, gdzie też był, głównym bohaterem był strażak, a wszystko wzięło się z piosenki właśnie Garou, Heaven's Table, która właśnie mówi o tym, że nie wszystkie anioły zasiadają przy niebiańskim stole, tylko niektórzy są jakby zesłani tutaj na ziemię i pod postacią, można powiedzieć, ludzi, takich, których niepozornych, yy, czynią dobro. I słuchając tej piosenki, no wielokrotnie, jako wierna fanka, yy, kiedyś mi przyszło do głowy, że kurczę, z tego by można fajną historię ułożyć. I tak powstało opowiadanie, a z opowiadania po kilku latach powstała książka. Nie planowałam, że to będzie trylogia. W ogóle nie wiedziałam, że to pójdzie w tym kierunku, że ja serio no, zacznę pisać tak. W sensie myślałam, że to będzie jedna książka i koniec, a tu się okazało, że to jest całkiem długa historia. I świetna, muszę przyznać. No, wszystko, co fajne, zawdzięczam w sumie jemu. I piątki z francuskiego, które <laughs> dostawałam. I to, że właśnie dzięki tej znajomości francuskiego mogłam pojechać do Paryża, być w ambasadzie polskiej w Paryżu, to jest przepiękna. No i przede wszystkim właśnie spotkać go, więc zawsze będę miała do niego sentyment i myślę, że zawsze będę fanką. A on gdzieś też gdzieś tam zawsze w tych moich książkach się...
Się pojawia.
Tak.
No to piękna historia, czyli dziewczyny, chłopaki, śmiało się zakochujcie w swoich idolach, bo to może wpłynąć na wasze życie.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Czy pamiętasz taki moment, kiedy poczułaś głód pisania i kiedy zdecydowałaś się, że zaczniesz pisać już tak na poważnie i to będzie książka? Już tu przed chwilą o tym rozmawiałyśmy, jak to się zaczęło, ale czy da się określić taki konkretny moment? I też jako osoba, która pisze, to chciałam cię zapytać, jak pokonałaś tą taką barierę, ten taki strach, bo ciężko jest oddać coś, co się samemu napisało do przeczytania, nawet tak na chwilę, a co dopiero napisać książkę, która już po prostu idzie w świat.
Ta potrzeba była we mnie zawsze. Nie ukrywam, pewnie to zadecydowało ta, to wychowywanie się w bibliotece. Też to, że moje siostry pisały opowiadania, uwielbiałam je czytać. To jest chyba u nas zresztą rodzinne. Pisanie poezji, pisanie opowiadań, więc nie zdziwię się, jak któregoś dnia okaże się, że mam poważną konkurencję. Zwłaszcza jak moja młodsza siostra zaczęłaby wydawać, więc wtedy ja się śmieję, że mogę chować do szuflady swoje książki, bo będę miała poważną naprawdę.
No, możecie jakąś ko- kooperację stworzyć, coś wymyśleć, jakimś nowym torem pójść.
A właśnie nie, ja się chyba do duetów, do duetów pisarskich się chyba nie nadaję. Yy, przynajmniej na razie przed tym bronię. I pierwszą książkę napisałam tak naprawdę, jak miałam dwadzieścia lat. I do, dlaczego do tego wracam? Dlatego, że wtedy wydaje mi się, że jeszcze byłam na tyle niedojrzała, że mm, mm, to nie był dobry moment. Cieszę się dzisiaj, że wtedy nie wydałam tej książki.
I że ona tam nie zyskała aprobaty. Ja sobie zostawiłam, znaczy odpoczęłam od, od tej koncepcji.
A nie załamało cię to? Nie postanowiłaś w ogóle przestać?
Troszkę, znaczy tak, wtedy, wtedy poszłam na studia polonistyczne, zajęłam się zupełnie czym innym, zainteresowało mnie bardzo badanie literatury. Nawet przez chwilę chciałam się doktoryzować, w ogóle pójść w tym kierunku, ale potem gdzieś tam upomniało się to, to pisanie i właśnie tak jak mówię, wzięłam udział w konkursie właśnie na studiach, gdzie można było napisać opowiadanie o dowolnej tematyce. I jak już napisałam to opowiadanie, to wrócił ten, ten bakcyl się z powrotem odezwał, który gdzieś tam we mnie siedział i mając dwadzieścia sześć lat, zaczęłam pisać właśnie moją debiutancką powieść, która ukazała się w dwa tysiące szesnastym roku. Ja to bardziej wysłałam, rozesłałam ją po wydawnictwach, żeby spróbować, zobaczyć. Mówię, dobrze, minęło tyle lat, ja już jestem dzisiaj inną kobietą, już przede wszystkim znacznie bardziej dojrzałą, mądrzejszą, mam nadzieję.
No i co? Wysłałaś i co się wydarzyło?
I dosłownie po kilku dniach zaczęły wpływać propozycje wydawnicze. Ja byłam w totalnym szoku, bo ja myślałam, że nikt się po prostu nie odezwie, powie, dziewczyno, daj sobie spokój, a tu po prostu jedna po drugiej. Byłam w totalnym szoku. I, no i tak znalazłam swoje wydawnictwo, z którym jestem związana do dzisiaj. To już w przyszłym roku będzie pięć lat, jak, jak razem ze sobą współpracujemy. No i to jest piękna historia tak naprawdę i co mogę powiedzieć? Zachęcam wszystkich, żeby spróbowali, bo to no nie powiem, że nie tracimy, bo to jest jednak takie wystawianie się, prawda? Trochę autor gdzieś tam tej swojej duszy oddaje w tych książkach. Chociaż no, mówi się, że nie powinno się utożsamiać autora z, z tym, z bohaterami, chociaż to jest częste, bo, bo porównuje się. Ale to jest niesamowita rzecz. Ja troszkę też pisanie traktuję jako taką formę, nie wiem, terapii, wygadania się. To ma dużo, strasznie dużo funkcji, ale no, chyba nie potrafię bez tego żyć. Nawet jeśli czasami złorzeczę, że nie, dobra, ja nie wyrabiam, ja pracuję zawodowo, nie daję rady czasami, tak, ale nie, ja wiem, że te wszystkie pomysły siedzą, one mnie ścigają, to jest takie pisz, pisz, <laughs> bo ci nie damy żyć.
No piękne to jest.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Dla autora książek, co jest najważniejsze, skąd czerpiesz inspirację? I czy było kiedyś tak, że krytyka ci podcięła skrzydła? Jak sobie z nią radzisz? Czy może nie spotykasz krytyki?
Nie, krytyka, krytyka spotyka każdego, od tych naprawdę czołowych pisarzy przez duże P, aż po, po autorów i, i przede wszystkim debiutantów. Właśnie najgorzej było, kiedy wydałam debiutancką powieść i każda negatywna y, recenzja wywoływała u mnie po prostu rozpacz, że, totalne, to było takie odchorowywanie po kilka dni. Z czasem i z każdą kolejną książką nauczyłam się po prostu na tą krytykę y, troszeczkę patrzeć y, dwojako, bo bardzo, bardzo zwracałam uwagę na tą krytykę taką konstruktywną, gdzie ktoś tak, że na przykład mówił, że to robi źle, to robi źle, to przyjmowałam z takim, okej, nad tym muszę popracować, może faktycznie to jest irytujące, ewentualnie y, coś powinnam dopracować, więc taką krytykę jak najbardziej lubię.
Wyciągałaś wnioski z niej.
Absolutne prawo do krytyki ma moja redaktorka językowa, która y, Zawsze, wiadomo, pracuję nad tym tekstem, kiedy ja go wysyłam do wydawnictwa, więc ona jest jedyną osobą właściwie, która może zwrócić mi uwagę na wszystko, ponieważ jest absolutnie fantastyczna. Zawdzięczam jej naprawdę bardzo dużo, przede wszystkim unik- u, u, wpadek, które uniknęłam w książkach. Jest bardzo skrupulatna i no za, za to jej ogromnie dziękuję. Więc to, co mówię, najgorzej było, kiedy byłam debiutantem, wtedy jest ten stres najgorszy, krytyka najbardziej boli.
Potem człowiek tak okrzep, okrzepłaś trochę.
Troszeczkę, tak, zaczyna się to patrzeć z dystansem. Wydaje mi się, że to jest taki potrzebny dystans.
Ale to też chyba trochę tak, że budujesz pewność siebie, tak? Już wiesz, na co cię stać i chyba człowiek się robi taki trochę pewniejszy swojej twórczości pewnie.
Znaczy gdzieś też przyjmuję to, że no, każdy z nas jakby stanął w obliczu napisania książki, bo wiadomo, no, też czytam książki, jedna mi się spodoba bardziej, druga mniej. Jeśli jest naprawdę bardzo źle, w połowie ją odkładam, nie, nie pastwię się potem nad autorem, że jejku, nie spodobała mi się, bo na pewno jest kiepska. Gdzieś tam zawsze zakładam, że okej, albo ja do niej nie dojrzałam, albo faktycznie to nie mój styl. Zawsze gdzieś sobie tłumaczę, że oczywiście, albo na przykład, jak mówił mój profesor na studiach, co dziesięć lat powinniśmy wracać do pewnych książek, bo co dziesięć lat się mentalnie zmieniamy, więc idąc tym tokiem rozumowania, jeśli na przykład mi się ta książka nie spodobała teraz, okej, zostawiam, wrócę do niej za dekadę, być może wtedy będzie wow.
Może ktoś się znajdzie, komu się spodoba.
Tak jak było właśnie, kiedy czytałam lektury naszych romantyków w liceum i to było takie absolutne no. Na studiach, kiedy spojrzeliśmy na to z zupełnie innej strony, totalna fascynacja, więc faktycznie.
Już trochę się wraca z pewnym bagażem, z pewną wiedzą, zupełnie inaczej się widzi pewne rzeczy, szczególnie podczas studiów polonistycznych, coś o tym wiem.
Jak najbardziej.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Pochodzisz spod Radomia i akcja twoich opowieści się toczy tu u nas i w okolicach.
Mhm.
Skąd ten pomysł i czy cieszysz się, że się na to zdecydowałaś?
To był świadomy zabieg. To był świadomy zabieg. Właściwie to prawie w każdej mojej książce akcja rozgrywa się w Radomiu. Ja to bardziej gdzieś tam um, uwypuklam bądź ukrywam. Najbardziej chyba ten Radom jest widoczny w drugiej mojej książce, bo tam y, specjalnie takie stosuję wtręty y, historyczne, gdzieś tam te takie ciekawostki o Radomiu, bo tam moi bohaterowie spacerują ulicami i akurat do tych konkretnych miejsc, ulic się odnoszę. No nie mogłam tego za dużo, prawda, też przemycić, bo tam y, wiadomo, to jest powieść obyczajowa, więc nie można y, tutaj czynić ją jakąś historyczną, tak?
Poszaleć.
Trzeba zachować ten, że tak powiem, odpowiedni koloryt powieści. Chyba że tylko w Anieli jest fikcyjna miejscowość, w której, no i w ogóle w tej serii Matki i Córki, gdzie akcja się dzieje w fikcyjnej miejscowości, tam jest fikcyjne miasteczko. W tych ostatnich powieściach, które teraz pisz, napisałam i piszę, też akcja. Wracam z akcją do Radomia, ponieważ Po, po pierwsze, no to co rozmawiałam z innymi autorkami naszymi radomskimi, chcemy odczarować ten Radom. Odczarować go, żeby nie był tylko kojarzony z memami albo skeczami kabaretowymi, że tak, jesteśmy wymieniani jako to miejsce takie, jak się pośmiać z czegoś, to, to z Radomia, tylko tak.
Tak. Taki współczesny Wąchock, bym powiedziała.
No właśnie, więc tutaj my próbujemy pokazać, że Radom to jest całkiem fajne miasto, całkiem ładne miasto, a przede wszystkim z, z tragiczną historią, więc takie naśmiewanie się bez poznania dziejów, mieszkańców i samego miasta, no jest troszkę nie w porządku, więc mam nadzieję, że jeśli ktoś jest, zresztą miałam, że tak powiem, tego dowody w, po, w opiniach czytelników, że faktycznie stwierdzali, że po przeczytaniu na przykład Za głosem serca, no nie wiedzieli, że Radom jest taki fajny, że ma taką historię i takie miejsca, więc mam nadzieję, że uda mi się kiedyś go
Czyli dodatkowa funkcja literatury, którą tworzysz.
oczywiście nie tylko bawić, tylko też uczyć.
Otwierasz oczy.
<laughs>
Super. A jako pisarka, autorka, czy odczuwasz czasem taką presję, że musisz coś napisać, że czas leci, zegar tyka, ktoś już na to czeka? Czy to zawsze jednak jest dla ciebie rozrywka, przyjemność, taki dodatek do twojego codziennego życia?
Pół na pół. Pół na pół, dlatego że pracuję zawodowo, jak mówiłam, w dodatku pracuję dwuzmianowo, więc to troszeczkę stwarza mi problem, bo muszę sobie tak zorganizować czas, żeby nie ucierpiała ani jedna praca, ani druga. No i przeważnie też zależy od tematyki, wiadomo. Ja raczej te książki moje, chociaż okładki sugerowałyby, że to są takie lekkie, no jednak im głębiej w las, tym, tym, tym ciemniej, tak? Więc tam pojawia się dużo trudnych, trudny, trudnych tematów i wiadomo, no tego się nie napisze szybko. Nad tym trzeba pomyśleć, to trzeba, że tak powiem, te emocje autora gdzieś tam też yy, wchodzą w, w ten proces pisania. Więc bywa tak, że jedną książkę napiszę w kilka miesięcy, a bywa też tak, że muszę prosić o dodatkowy czas, ponieważ się zwyczajnie nie wyrobiłam. Staram się przeważnie, bo ja, że tak powiem, jestem punktualna i, i czasowa i uporządkowana, więc strasznie mnie boli, kiedy muszę gdzieś tam żebrać o, ten, <laughs> o te dodatkowe tygodnie. Więc tutaj, tak jak mówię, staram się wyrabiać w te deadline'y, ale deadline to jest przekleństwo każdego autora, nawet jeśli ktoś zajmuje się tylko pisaniem. Bo wiadomo, jedna książka się bardzo szybko i fajnie napisze, mimo że no, tematyka no, może być też ciężkawa, a przy drugiej no, może to iść tak, no bo wiadomo, też dochodzi, na przykład ten rok jest taki troszkę na przykład, no nawet chyba nie muszę mówić, tak, nikomu.
Mhm, wszyscy wiemy, jak jest.
No właśnie, więc to też, też wpływa na właśnie takie czynniki, powiedziałabym, zewnętrzne na to, na to jak, jak szybko jestem w stanie takie książki stworzyć, napisać.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A jakbyś się miała podjąć i czy byś się podjęła zrecenzowania swojej książki, jakbyś miała w kilku żołnierskich słowach nam zrecenzować, to co byś powiedziała?
Zależy, która to byłaby książka.
No to wybierz sobie, masz ulubioną?
<laughs> Oczywiście, moja ulubiona to jest taka moja perełka, na którą nigdy nie pozwolę nic złego powiedzieć, ponieważ jest tak dopracowana przeze mnie i moją redaktorkę, że po prostu tę książką chwalę się po prostu bez ogródek, co zwykle się staram nie chwalić. To jest Aniela. Aniela to jest Szaleństwo w mojej, że tak powiem, twórczości, ponieważ to jest powieść historyczna, można powiedzieć, ponieważ akcja zaczyna się na początku dwudziestego wieku, więc dla mnie, wiadomo, czasy, dla nas wszystkich zresztą odległe, więc musiałam niesamowicie się przygotować, zrobić research taki naprawdę solidny, to wycieczka po bibliotekach, żeby zebrać odpowiedni materiał.
Solidne.
I też to jest zarazem pierwsza książka, w której pozwoliłam sobie, bo dotychczas, odpowiadając na twoje wcześniejsze pytanie, jak zwykle gdzieś tam jestem gaduła i uciekam od tego, co pytasz, więc tu odpowiem przy okazji, że wszystkie książki, które dotychczas pisałam, były fikcyjne, w sensie wszystko powstawało w mojej głowie, a właśnie w Anieli pozwoliłam sobie, chociaż tego od razu w książce nie zaznaczyłam, gdzieś losy mojej tytułowej bohaterki powiązać z losami mojej babci, już niestety nieżyjącej, ale po części to, co historia Anieli, jest historią mojej babci.
Babci.
Więc tutaj to była taka książka dość historyczna, dość z tym takim, z taką podróżą, można powiedzieć, sentymentalną, tak.
To jeszcze bliska sercu.
Tak, i tutaj ogromnym wsparciem była moja mama, która właśnie udzielała mi wszelkich informacji na temat tej, no niby wychowałam się na wsi, ale pewne rzeczy, na przykład śmieję się, że ja gwarę tej wiejskiej, też moi bohaterowie gwarą wiejską mówią, to było dla mnie też bardzo duże wyzwanie, żeby zachować to, że jak mamy, bo tam akcja dzieje się też między, w tym czasie międzywojennym, więc jeśli mamy Niemców, oni tam mówią po niemiecku, jeśli mamy Rosjan, mam dialogi po rosyjsku, więc tutaj moja mama cały czas była na baczność, bo ja na przykład potrafiłam do niej dzwonić, mamo, słuchaj, jak po rosyjsku będzie takie, takie, takie zdanie, albo jakieś przekleństwo, yy, więc tak, tutaj było ogromne wsparcie i gdybym miała ją zrecenzować, to jest książka, mam nadzieję, prawdziwa, która oddaje wiernie te realia międzywojenne, realia wiejskie, realia, te wszystkie tradycje przede wszystkim. Ja tam opisuję dużo tradycji takich związanych z pogrzebami, z, ze ślubami, w ogóle cała ta charakterystyka wsi. A sama książka zaczyna się legendą. Okazało się, że uwielbiam pisać legendy i kiedyś może zajmę się tym bardziej, że tak powiem, profesjonalnie, ponieważ ja dosłownie tą legendę napisałam, można powiedzieć, na kolanie. Po prostu usiadłam i ta legenda się napisała i też mam do niej...
No niesamowite.
Więc ta książka, mówię, jest super dopracowana i no to jest moja absolutna perełka póki co.
No zachęciłaś, myślę, słuchających i oglądających. No to tutaj też troszkę uprzedziłaś moje pytanie, ale może nie do końca. Czy masz jakiegoś swojego ulubionego bohatera ze swoich własnych książek?
Jasne. I myślę, że tutaj większość moich czytelniczek, albo i wszystkie, oczywiście mówię tutaj o czytelniczkach w sensie, że tutaj panowie pewnie by demonstracyjnie zamilkli, bo panowie też mnie czytają, to jest bardzo fajne, zwłaszcza no, też czyta mnie zawsze mój mąż, więc to jest duże jego poświęcenie. Tutaj dziękuję ci, Mariuszu. <laughs> Piotr Majewski. Piotr Majewski to jest ten strażak z tych mojej, z moich, tak.
Piękne nazwisko.
<laughs> Tak, no właśnie.
<laughs>
I właśnie Piotr jest taką postacią, no chyba nie muszę tutaj ukrywać, że wzorowany, jego wygląd był wzorowany na pewnym kanadyjskim wokaliście. Po prostu skórę można zdjąć, tak? I on jest absolutnie uwielbiany i przeze mnie, mam do niego wciąż ogromny sentyment i przez wszystkie moje czytelniczki po prostu. To jest postać no, krystaliczna, można by powiedzieć, że byłaby, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym troszkę Piotra nie popsuła w międzyczasie. Potem się strasznie nad nim pastwiłam, więc w sumie no nie mogę zdradzić, jak ostatecznie się jego losy zakończyły, ale to, co przeżywałam, zanim wydałam kolejną część tej trylogii i to, co czytelnicy mi prawie że grozili, że jeśli coś się Piotrowi stanie, tak, do tego dochodziło, bo pierwsza część się kończy, jak się kończy, ale druga za to kończy się, że tak powiem, z dużym ładunkiem emocjonalnym, więc zanim ukazała się trzecia, a trzecia się zaczyna kontrowersyjnie, więc tutaj sobie naprawdę prawie napykałam biedy, więc tak, tak.
Uuu.
Jego kolega Wojtek też, policjant, bo tutaj mamy strażaka, jego kolega policjant Wojtek, w ogóle to imię bardzo lubię, więc potem jeszcze pojawia się jeden Wojciech właśnie w Anieli. To chyba oni obaj tacy byliby.
Czyli chłopcy.
Tak.
Okej.
Bo z bohaterkami właśnie tutaj jest większy problem, bo podobno mam tendencję do tworzenia bohaterek irytujących, ale potem jak każdy przemyśli, to stwierdza, że no w sumie trochę mam z tej Marty, troszkę z tej Joasi. No w sumie tak, one są takie jak my, więc może to właśnie irytuje, że odnajdujemy, odnajdujemy swoje wady w <laughs> zachowaniu naszych, moich bohaterek.
Kobiety są skomplikowane.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A kolejna książka powstanie? Już powstaje? Zdradzisz nam?
Powstaje, łapię się na tym, że już gubię się w liczeniu. Ile, więc ostatnio jak robiłam research, to jest tak, że wydałam siedem, ósma, dziewiąta czekają na wydanie, ukażą się w przyszłym roku, na początku, tak, na początku i w połowie roku.
Już gotowe leżą.
A teraz zaczynam pracę nad dziesiątą książką.
No widzisz, właśnie miałam pytać, jak pandemia, epidemia i wszystkie te różne straszne słowa wpływają na życie pisarza, autora. Czy to jest motywujące, czy wręcz przeciwnie, jak człowiek jest zamknięty w domu, to traci motywację i mu ciężej pracować. Jak to z twojej perspektywy wygląda?
No mnie właśnie tutaj ratuje mój pierwszy zawód, ten ym, wiodący, że tak powiem, właśnie praca w bibliotece to, że codziennie wychodzę z domu. No teraz wiadomo, teraz troszeczkę inaczej pracujemy, troszkę zdalnie, stacjonarnie, zależy jak tam akurat, czy biblioteka jest otwarta, czy biblioteka jest zamknięta, jak wszystkie inne instytucje. To mi właśnie pomagało, że ja przez, od początku pandemii chodziłam do pracy, nie siedziałam zamknięta w kwarantannie, nie siedziałam zamknięta w czterech.
Czyli rytm był zachowany życia.
Tak, tak, ja muszę mieć, że tak powiem, porządek życia i, i to mnie trzymało, że tak powiem, w, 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 w...
W ryzach.
Tak, właśnie, brakowało mi tego słowa. Ale też ten czas wiosenny przypadł, że to było trzy miesiące, odpoczywałam od pisania, bo poprzedni rok miałam bardzo intensywny, ponieważ kończyłam pracę nad jedną książką, w międzyczasie były przygotowania do ślubu, był ślub, było kupowanie mieszkania, była praca nad kolejną książką, to był bardzo hardkorowy rok.
Czyli życie cię pochłonęło trochę bardziej.
Tak, to było po prostu, teraz jak patrzę tak z perspektywy, więc w tym roku zrobiłam sobie właśnie po zakończeniu pracy nad tym jedynym trzymiesięczny odpoczynek, po czym przystąpiłam do pisania kolejnej powieści, no i to jest takie, że właściwie to odpoczywam tydzień między jedną książką a kolejną, tydzień, góra dwa.
Trzeba było to było pogodzić. A zdarza ci się gdzieś w pracy pod biurkiem pisać, notować?
Nie, właśnie nie, ja sobie, ja sobie odróżniam, że tak powiem, rozdzielam nawet nazwiskami bym powiedziała, ponieważ tu piszę w tej chwili, moje nazwisko panieńskie stało się pseudonimem, niechcący, a w pracy funkcjonuję pod, wiadomo, nazwiskiem też bardzo powiedziałabym, gdybym wiedziała, to może bym zaczekała nawet z tym pisaniem, tak, więc tutaj oba nazwiska są literackie jak najbardziej, a to drugie właśnie po mężu nawet bardziej komercyjne, no ale wyszło jak wyszło, zaczęłam pod Krasińską, więc już kontynuuję.
Rozdzielasz. Pisarskim.
Tyle, że pod pseudonimem. To takie troszkę zakręcone, więc tu sobie odróżniam te, te dwa światy. Śmieję się, że Izabela Krasińska pisze książki, a Izabela Pisarska pracuje w bibliotece, więc oczywiście te, te dwie osoby ze sobą nie wchodzą w, <laughs> w drogę.
To jesteś, mhm. Jesteś zdyscyplinowaną bardzo osobą. To w takim razie zapytam, tak jak zawsze pytam, plany na przyszłość. Takie związane z pisaniem to już trochę nam powiedziałaś, a może są też jakieś inne, jakieś marzenia. Możesz teraz po- popuścić wodze fantazji.
Pewnie, bardzo byśmy chcieli z mężem wyjechać do Włoch na taką wielką podróż poślubną, bo tak naprawdę byliśmy tylko sobie w takiej małej podróży, ale taką, wiadomo, taką wielką. Jeszcze mieliśmy przed sobą i ona miała tak naprawdę być w tym roku, ale z powodu pandemii niestety, jak wszyscy musieliśmy, jasne, więc tutaj tak, Włochy, myślę, że to będzie oczywiście Turyn, ponieważ mój mąż jest wielkim fanem Juventusu, więc wybieranie miejsca, myślę, nawet nie będę sobie zakrzątała głowy, wiadomo, gdzie pojedziemy.
Odwieszona na chwilę.
Z takich planów jeszcze przyziemnych, no to myślę, że powrót do nauki języków, bo troszkę zaniedbałam francuski, co mnie strasznie boli, więc myślę, że tutaj muszę się zdyscyplinować i do tego powrócić, bo, bo to jest mój jakiś tam wielki powód do wstydu, taki wewnętrzny. A poza tym ciężko mi powiedzieć, bo jestem osobą bardzo, że tak powiem, energiczną, spontaniczną, która ma milion pomysłów na minutę, więc
Nie robisz jakichś wielkich planów.
staram się nie. Teraz, zwłaszcza w czasie pandemii, najdalej planuję kilka dni naprzód, ponieważ no wiemy, no teraz są takie czasy, że ciężko nam coś, coś tak, bo na przykład może się okazać, że znowu będzie jakieś tam wielkie zamykanie, więc y, staram się tutaj sobie bieżące sprawy y, kontrolować, a przyszłością tak po prostu troszeczkę sobie już y, odpuściłam, bo mniejszy stres, myślę.
Kto wie, co się wydarzy.
No dobrze, słuchaj, fantastycznie mi się e, rozmawia z tobą.
Mnie również.
E, naprawdę, bardzo ci dziękuję, że byłaś tutaj dzisiaj ze mną za rozmowę. E, drodzy Państwo, naszym gościem była Izabela Krasińska, pisarka. Zachęciła nas wszystkich do czytania e, jej powieści. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.
Do usłyszenia. Milena Majewska.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.